Uzależnienie od alkoholu to choroba, która dotyka ludzi w różnym wieku i różnej płci. Wiążą się z nią nie tylko problemy z funkcjonowaniem organizmu, lecz także problemy natury psychicznej. Alkoholik wchodzi często w konflikt z prawem, ma kłopoty rodzinne i zawodowe. Jak więc korzystać z alkoholu, by nie popaść w uzależnienie? Czy jest to możliwe? Czy istnieje bezpieczne picie?
To mamy trzy sposoby używania alkoholu. Jeden, który polecam wszystkim, jest to symboliczny. Gdzie alkohol jest symbolem. On może być używany, może nie być. Jest symbolem jakiegoś ważnego wydarzenia. Chociażby tego, że jest jakaś impreza, ktoś obchodzi imieniny, jest tam jakiś szampan, prawda, jest ta lampka i, i, i to podno, podnosi jakby wartość tego, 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 tego wydarzenia. Głównym celem jest jednak, są imieniny, nie picie alkoholu. Imieniny i, i, i zabawa w tym. Takich, czy to jakiś interes ważny, który, który został załatwiony, prawda, jest kropka postawiona, wznosi się koniak, prawda, czy coś. Jest tym symbolem, nie ma tego elementu zmiany nastroju, prawda, raczej podniesienia nastroju, raczej postawienia takiej kropki symbolicznej. I, i, i to jest ten sposób jedyny bezpieczny. Gdzie ten alkohol jest i jakby go prawie nie było. Bo są ludzie, którzy zamaczają usta, są tacy, którzy wypijają tą lampkę szampana, a są tacy, którzy w ogóle nie, bo zaraz siada w samochód i, i, i tego życia nie będzie sobie komplikował tylko dlatego, że, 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 że wypił lampkę, prawda, i będzie teraz się bał jechać, żeby nie zostać przestępcą, prawda. Nie będzie sobie tego komplikował. Bo nie ma, bo z piciem symbolicznym nie wiąże się żadne utrudnienie w życiu, żadna, żadna, żadna komplikacja, żadne ryzyko. Nie ryzykujemy. To. To jest, prawda, on, ten alkohol w jakiś sposób jest, jest w naszym funkcjonowaniu. To jest jeden. Drugi, drugi to jest alkohol uzależniający sposób i on nazywa się ułatwiający. Jak sama nazwa wskazuje, on ułatwia nasz, nam różnego typu zadania życiowe, zabawy. Proszę zwrócić uwagę, często dopóki alkohol nie zadziała, orkiestra gra, nikt na parkiecie nie jest. Dopiero jak zadziała, ludzie poczują, prawda, tą ulgę związaną z alkoholem, parkiet się zapełnia. To samo, ta sama ulga jest efektem działania, ulży nam, prawda, z, To jest w tym, tym takim trudnym napięciu. Coś daje, coś rozluźnia, coś powoduje, że nam się bawi lepiej. To jest to, jest to ułatwienie. To jest e, tak samo w zaspokajaniu potrzeb. Był taki zwyczaj, że najpierw dziewczyna jak się, jak się spotykało, prawda, to najpierw ją trzeba było zaprowadzić do kawiarni, tam ze dwie lampki wina, prawda, a potem można było iść gdzieś do parku. Było jakoś łatwiej rozmawiać, łatwiej dotykać, łatwiej się do niej zbliżać, prawda, różne rzeczy takie. Łatwiej było uwodzić po, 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 pod wpływem alkoholu, zwłaszcza niewielkiej ilości, kiedy to jeszcze tak się działo kontrolowanie. Tak samo łatwiej nam yy, podchodzić do rzeczy yy, stresujących, przeżywać różnego typu sytuacje, które, które powodują stres. Jest wielu aktorów, wielu mówców, którzy, którzy takie trudne emocjonalnie zadania poprzedzali wypiciem, wypiciem alkoholu. Zmieniał się tak i na scenie było cudownie, prawda? Zagrał jak nigdy dotąd. Nie miał tego, nie miał tego krytyka włączonego w środku, prawda? Tego, co powodował stres i, i jakieś takie opory. Tak samo z przemówieniami, tak samo z wykładami. Kiedy wypije, to łatwiej im to idzie. No, to jest to ułatwianie. Tylko że ułatwianie jest, jest, jest uzależniające. Potem, kiedy niknie alkohol, to nikną też możliwości. Wiąże się też to, że kiedy pojawia się alkohol w organizmie, to my nie trenujemy, nie wzmacniamy swoich mocy, nie rozwijamy się jakby w tej emocjonalnej części, nie pokonujemy tego naszego stresu, nie pokonujemy lęku, nie pokonujemy obaw, nie wzmacniamy swojego, nie budujemy swojego ja. Tylko budujemy takie przekonanie, że jak wypiję to i wtedy kiedyś była trudna sytuacja, to pojawia się obraz, no muszę wypić, bo inaczej sobie z tym nie poradzę. Jak będzie to, jak będzie to wesele bezalkoholowe, to chyba nie pójdę, bo jak ja będę tańczył. O, to jest to, ta trudność, która się gdzieś pojawia, że, że ja tańczę tak, ale przedtem muszę wypić. To jest drugi sposób, a trzeci sposób to jest zaspokajający. Czyli wiąże się tak nazwa, zaspokaja te potrzeby. To, co kiedyś zaspokajałem poprzez wypicie i pójście na, na, na imprezę, prawda? Pobawienie się, podrywanie, to teraz właściwie można by zaspokajać bez użycia imprezy. Wystarczy sam alkohol. Jest cała masa ludzi, którzy przestała chodzić na, na imprezy, przestała podrywać, przestała uwodzić i różne rzeczy zaspokajać w świecie takim naturalnym. Zaspokaja je poprzez iluzję. Poprzez samo picie alkoholu. Zaspokaja. Po co? Często niektórzy nie wychodzą z domu, wystarczy im lusterko i alkohol. Nie potrzeba już im towarzystwa, prawda? Nie potrzeba. To już taki skrajny sposób. Samo zaspokajanie ma na celu wyeliminowanie potrzeb jakichś taki z, rea- z realnego zaspokajania. To już jest rodzaj takiego poważnego uspo- No, okaleczenia społecznego, psy-, psychospołecznego. Tego, tego uczy się potem ludzi tu. Pogłębiona terapia to uczy zaspokajania potrzeb już bez używania alkoholu. Pójść i zaspokoić się w sposób naturalny, pójść, zbliżyć się do ludzi, nawiązać relacje, rozwijać te relacje. To są te rzeczy, które, które, którego uczymy w poradniach, w psychoterapii tego się uczy.